Minione pięć sesji upłynęło pod znakiem korekty na rynkach europejskich, jak również w Polsce, aczkolwiek rynek polski był relatywnie mocny w stosunku do dojrzałych gospodarek, ponieważ WIG dwadzieścia w ujęciu pięciodniowym jest mniej więcej na tym samym poziomie, natomiast w tym czasie S and P spadł około trzy procent, DAX spadł około trzy procent. Na rynek napływają dosyć słabe dane z niemieckiej gospodarki. Wczorajszy wskaźnik Z E W był bardzo słaby, co również sugeruje, iż embargo, co sugeruje, że sankcje rosyjskie mają wpływ na gospodarkę europejską. W najbliższym czasie, z uwagi na to, iż rynki są wyprzedane, wydaje się, że powinniśmy doświadczyć odreagowania tych spadków w górę, które powinny potrwać co najmniej kilka dni, a może nawet dłużej. W dalszym okresie y, sytuacja będzie uzależniona od tego, jakie będą odczyty danych makro oraz od podejścia do polityki monetarnej zarówno przez Fed, jak i E C B. Złoty w ostatnim tygodniu się osłabił, co było słabszym wynikiem od walut regionu, ponieważ turecka lira i węgierski forint się lekko umocniły. Bardzo słaby w dalszym ciągu pozostaje rubel rosyjski, co jest między innymi skutkiem spadających cen ropy naftowej. Wydaje się, że poziom cztery dwadzieścia za jedno euro, cztery dwadzieścia złotego za jedno euro powinien stanowić wsparcie i w najbliższym czasie powinniśmy doświadczyć lekkiego umocnienia złotego. Z ważnych danych, tak jak wspomniałem wcześniej, w dniu wczorajszym mieliśmy słaby wskaźnik Z E W niemiecki, który obrazuje sytuację gospodarczą za naszą granicą. W dniu dzisiejszym mamy dane o inflacji polskiej oraz dane o sprzedaży detalicznej ze Stanów Zjednoczonych. Jako niespodziankę dnia należy wskazać pozytywne informacje wysyłane przez zarząd K G H M-u, który sugeruje, że sytuacja na rynku chińskim miedzi lekko się stabilizuje, co może być pozytywnym sygnałem dla polskiego koncernu. Właśnie jako papier dnia wskazuję K G H M, który skutecznie broni wsparcia na poziomie stu dwudziestu paru złotych i wydaje się, że z tych poziomów powinien odbić.